Witam. Wielu z Was, słysząc popularne stwierdzenie jestem vaperem, zadaje sobie pytanie, czym tak naprawdę jest bycie vaperem. Jest to najpiękniejsza rzecz, którą stworzył dla nas Megawonsz 9. Ale zanim spróbuję Wam wytłumaczyć, czym jest bycie vaperem, mamy dla Was konkurs.
Do zgarnięcia są dwa mody, Drag 2 Platinum, najnowsze jakie tylko są. Wystarczy, że zostawicie subskrypcję, łapkę w górę i napiszecie w komentarzu chcę wygrać waszego moda, a przypniemy wam serduszko i wylosujemy spośród was dwie osoby, które go wygrają.
Nie ma lepszego miejsca na rozpoczęcie tego filmu niż to, w którym się właśnie znajdujemy. To właśnie stąd każdego roku wychodzą setki nowych vaperów. Akademia Waperów, potocznie zwana szkołą podstawową. Wapowanie jest naprawdę bardzo, ale to bardzo wciągające i wystarczy krótka chwila nieuwagi i może skończyć nam się liquid, więc zawsze warto jest mieć troszeczkę likwidu na zapas. Ej, zaraz. Nastąpiła jakaś apokalipsa albo wybuchła epidemia i skończyła się woda w mieście?
Nie mordeczko, po prostu w sklepie była promocja na liquid, więc kupiłem sobie troszkę na zapas. 25 litrów, myślę, że do jutra starczy. Pozdro!
Właśnie o takim zapasie mówiłem. Współczesnego wapera możemy śmiało porównać do średniowiecznego rycerza i to wcale nie dlatego, że ma zakuty łeb.
Jestem vaperem.
Ponieważ tak samo jak rycerz potrzebował najlepszego miecza, tak samo vaper potrzebuje najlepszej jakości sprzętu. W naszym wypadku jest to Drag 2 Platinum od firmy WP. W zestawie znajduje się jeden mod, dwa szkiełka, jedno o powiększonej pojemności, drugie o standardowej oraz atomizer. Z takim zestawem na pewno wygracie każdy waperski pojedynek. Pamiętajcie, bycie vaperem wcale nie jest takie proste i wymaga naprawdę wielu godzin treningu oraz znajomości wszystkich technik. No, zrób coś, dawaj, jakiś trik.
Zrobię meduzę. <coughs> Zrobiłem bobra.
Pamiętajcie, żeby zawsze dobrze dopasować moc oraz panować nad ilością likwidu, żeby nigdy nie zrobić bobra. Jeżeli ktoś kiedyś powiedział wam, że matematyka wam się do niczego w życiu nie przyda, był w błędzie, ponieważ jeżeli chcecie zostać dobrym vaperem, musicie znać matematykę przynajmniej na poziomie rozszerzonym, ponieważ wiedza ta pomoże wam przy obliczaniu mocy likwidów.
Pierwiastek z 8721 minus 926, 3 w pamięci podzielone przez 8 ohmów to się równa moc likwidu 0.
Zaraz, zaraz, co ty robisz? Co ty robisz, ej?
Obliczone.
Jak w każdej grupie społecznej, tak samo i tutaj waperzy posiadają swój oryginalny slang, którym porozumiewają się między sobą na co dzień. Przepraszam kolego, czy jesteś może vaperem?
Tak.
To powiedz coś po waperskiemu.
Przepraszam, ma może pan coś darmowego na testa do spróbowania na grzałkę?
Jasne, tu masz. A dowodzik jest?
Nie ma. Jestem vaperem.
Hej, oddawaj to! Bycie vaperem i robienie waperskich zakupów to bardzo ryzykowna gra. I tylko najtwardsi gracze potrafią wejść i kupić tylko jeden przedmiot, który sobie wcześniej założyli. Zazwyczaj kończy się to nieco inaczej.
Ja chciałem kupić grzałkę do draga. To w sumie jak już tu jestem, to wezmę ze 3. O! I macie jakieś nowe likwidy. To wezmę tak z 6 na testa i może ze 2 akusy i... No dobra, to chyba wszystko. Dzięki.
Dzięki, cześć.
Mówiłam ci coś, nie dym tym mi w domu.
Mamo, ale ja trenuję do zawodów waperskich, muszę.
Wyjdź stąd i nie dym.
Czasami rodzice mają problem z tym, że wapujemy sobie w domu. Bywa również i tak, że możemy zostać wyproszeni z miejsc takich jak kino lub biblioteka. Co należy wtedy zrobić? Wyjść na dwór, ponieważ jak mawia stare, dobre polskie przysłowie, na dworze waper może. A może jeszcze schowała się jakaś kropelka tego likwidu? Ach, niestety. Także widzicie, moi drodzy, wszystko w życiu jest jak liquid. Bo nawet liquid o największej mocy czy pojemności kiedyś niestety się kończy, tak jak ten film. Mam nadzieję, że ten poradnik pomoże wam w byciu lepszym vaperem. Siemanko! Z tej strony ekipa Malczyńskich.
Siemanko! Ekipa waperów.
Dokładnie, dziękujemy wam za to, że byliście dzisiaj z nami.
I zostawcie teraz łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli jeszcze tego nie robicie.
I dzwoneczek, żeby być na bieżąco.
Zostawcie subskrypcję i dzwoneczek dokładnie. A my mamy dla was mega konkurs, tak jak mówiliśmy, do wygrania dwa oto takie mody, w sumie całe zestawy Drag 2 Platinum o dwóch różnych kolorach. Co trzeba zrobić, żeby je dostać, już mówiliśmy wcześniej. Napisać w komentarzu chcemy dostać waszego moda i zostawić subskrypcję i łapkę w górę. Pośród was wybierzemy dwie osoby, które zgarną takie oto mega nagrody. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Zapraszam was serdecznie na stronę producenta, od którego to dostaliśmy. Link macie w opisie. Jest to producent WUPU i my widzimy się w kolejnych odcinkach. Być może znowu w tematyce waperskiej. Dajcie łapeczkę, jeżeli to chcecie. Widzimy się i pozdro!